Taki, dostałam, też zostałam dotknięta takim znakiem od Maryi, że te same tajemnice, które rozważam właśnie będąc w róży różańcowej za tutaj u nas, u mnie w, w szkockiej, w polskiej wspólnocie właśnie w Szkocji. Dostałam tę samą tajemnicę. Tak jakby Maryja mówiła, że no ja jestem w tym, nie?
No tak. A jaka to tajemnica?
No, tajemnica wniebowzięcia.
No.
Mm.
No tak, bo ja na początku wszystkim mówiłam, no to weźcie sobie tajemnicę i rozważajcie je przez trzy dni. I każdy sobie po prostu wziął po jakiejś tajemnicy, która po prostu, no, w ciemno. To jest poruszające, Magda, bo ty jesteś kolejną już osobą, która z tych tajemnic, które wzięły, po prostu tak trafiła do jej serca. Maryjne tajemnice. Różaniec, tajemnice Różańca Świętego. A to były trzy dni uwielbienia z Maryją. W trzech sanktuariach maryjnych i Maryja też tam była z nami.
No właśnie.
No właśnie. To co, uwielbiamy Pana? Razem z Maryją?
Tak, szczególnie w październiku.
Tak, niech Pan Bóg będzie uwielbiony za to, co już dokonał w naszych sercach, razem z Maryją. Za to, że mamy październik i tajemnicę różańca, możemy rozważać, że one są też żywe. Możemy w nich rozważać to, co się wydarzyło w życiu Jezusa, Maryi. Niech Pan Bóg będzie uwielbiony w Twoim świadectwie i w tych wszystkich, którzy będą je słuchali. Amen.
Amen.